Obszary w ciele. Głęboki wdech nosem. Bardzo długi wydech nosem. Wydech szumi. Rozluźniasz barki, miednicę spięte. Jeszcze lekko obszary w ciele. Głęboki wdech. Bardzo długi wydech, szumiący w gardle. Oddech szumi w gardle, masując je, lecz nie zdzierając go. Wypośrodkuj szum powietrza w gardle. Niech będzie przyjemny dla strun głosowych, dla gardła. Głęboki wdech nosem. Bardzo długi wydech. Policz długość swojego wdechu. Głęboki wdech. I teraz spróbuj zrobić dwa razy dłuższy wydech od wdechu, również licząc. Nawet jeśli nie uda się do końca, wydłużaj wydechy swobodnie. Uwaga. Głębokie wdechy. Powolutku liczymy długość oddechu bez presji, spokojnie. I długie wydechy nosem. Spróbuj wydłużać je dwa razy bardziej od wdechów, ale bez presji, spokojnie, tyle ile dasz radę. Głębokie wdechy nosem. I długie wydechy przez nos szumią w gardle, płyną swobodnie, wydłużasz je spokojnie, bez presji, tylko tyle, ile możesz. Czuj się w swój oddech, czuj się w swoje ciało. Głębokie wdechy nosem. Długie wydechy przez nos, spokojne, swobodne, bez presji, łapki w mudrze Mahasirsa. Łagodzi bóle głowy, łagodzi ciężkość, gorąco, zmęczenie, stres. Głęboki wdech.
Długie wydechy nosem. Poczuj, że każdy wydech szumi spokojnie. Spuszcza z ciebie całe napięcie, resztki napięcia. Rozluźniasz umysł i ciało. Głębokie wdechy nosem. Długie wydechy przez nos. Uwaga, jeśli masz problemy z zasypianiem, chcesz się dodatkowo uspokoić, zostaw łapki w mudrze, uwolnij tylko palec wskazujący prawej dłoni i zatkaj nim prawą dziurkę od nosa. Te same oddechy lewą dziurką nosa. Głęboki wdech lewą dziurką nosa. I bardzo długi, szumiący wydech samą lewą dziurką nosa. Jeśli trudno oddychać Ci tylko lewą dziurką, zostań przy poprzednim wariancie. Wdech, wydech obydwiema dziurkami. Głęboki wdech lewą dziurką. Nie spinaj barków, rozluźniaj je. Bardzo długi wydech lewą dziurką nosa. Twój oddech szumi w gardle, łagodnie je masuje. Szum oddechu dodatkowo uspokaja nasz umysł, wprowadza nas w stan koncentracji i medytacji. Głębokie wdechy lewą dziurką. I długie wydechy lewą dziurką nosa. Poczuj, jak umysł uspokaja się coraz bardziej. Być może oddech lewą dziurką przyniesie upragnioną lekką senność. Głęboki wdech lewą dziurką. Bardzo długi wydech lewą dziurką nosa. Spokojny, płynący, swobodny. Jeszcze jeden wdech lewą dziurką nosa.
Też nie chcę, też nie chcę,
I zrób ostatni wydech tylko lewą dziurką. Słysz szum oddechu w gardle, rozluźnij barki.
Przyjmują wokół.
Powolutku z wdechem mudra tchu, zakorzeniająca do medytacji, chowamy kciuki, czwarte, piąte palce dłoni do ich wnętrz, czyli ugnij pierwsze, czwarte, piąte palce dłoni, schowaj do wnętrz dłoni, a palce drugie i trzecie wskazujące środkowe skieruj na znak litery V. Połóż dłonie wnętrzami na udach, na kolanach. Możesz lekko rozsunąć kolana, jeśli siedzisz na piętach. Skieruj palce w dół do maty, rozluźnij barki. Wzrok skieruj w jeden punkt. Utrzymaj głęboki, szumiący oddech przez nos jeszcze przez chwilę. Mudra tchu, stosowana w medytacji, zakorzenia nas w chwili obecnej. Pozwala ukoić umysł, skoncentrować wzrok w jednym punkcie. Wprowadza nasz mózg w stan medytacyjny, w stan wewnętrznego spokoju. Zostań tu jeszcze przez chwilę, oddychając głęboko.
Pani
Z każdym wydechem szumiącym rozluźniaj barki, lędźwia i biodra coraz bardziej.
Albo pani nie chce, no nie trzeba.
Wdechy lekkie, szumiące, spokojne.
Ale, ale najpierw to, żeby na chwilę
Bardzo długie, szumiące wydechy, luźne barki, lędźwia i biodra.
Pani Ola, dziękuję za taką informację, że ten pan przyszedł zmęczony.
Spokojne wdechy.
Tak, on przeszedł. Normalnie.
Bardzo długie, szumiące wydechy, luźne barki, lędźwia i biodra.
Ale proszę pani, bardzo serdeczne e,
Głęboki wdech.
pozdrowienia. I niech pani jeszcze sobie myślą, to myślę, że
Długi wydech, rozluźnij ramiona jeszcze bardziej.
jeżeli ma pani jakieś
Weź jeszcze jeden głęboki wdech.
albo nie trzeba, to pani nie, nie żałuję.
I z wydechem złącz dłonie. Przejdź do leżenia, zostajesz tutaj jeszcze długo po naszej sesji. Jeśli chcesz, połóż klocek średnią bądź najmniejszą wysokością lub książkę i przemasuj kujące punkty z tyłu głowy na potylicy bez wchodzenia książką, klockiem na kręgosłup. Znajdziesz je, to takie kujące, dość irytujące punkciki. Po lewej, po prawej stronie dwa centralne.
Lekko przemasuj tył głowy, oddychając głęboko. Jeśli poczujesz, że masaż za bardzo Cię rozbudza, a zależy Ci na tym, żeby szybciej zasnąć, po prostu odłóż sprzęt i zostań tu jeszcze przez moment, zatykając palcem wskazującym prawej dłoni prawą dziurkę od nosa, oddychając samą lewą. Możesz podłożyć sobie pod tył prawego ramienia klocek, książkę, żeby rozluźniać w tym momencie prawy bark. Jeśli nie chcesz oddychać lewą dziurką nosa, ramiona wzdłuż ciała, wnętrza dłoni do sufitu. Możesz masować tył głowy, jeśli czujesz dziś mocne spięcie w karku i później poleżeć jeszcze tak długo, jak potrzebujesz. Ja już Wam na dzisiaj dziękuję za sesję. Zostańcie teraz w leżeniu. Odpoczywajcie, oddychajcie bardzo głęboko. Zapraszam Was na następną sesję jesiennej antystres jogi. Namaste, kochani.